Ta ciężarówka nazywa się Mater i postanawia przestraszyć swoich przyjaciół. Mater chowa się za oponą, by przestraszyć Tomiego i Jake'a. Potem straszy Lili przez jej okno, a nawet ciotkę, stawiając przed nią puste butle gazowe. Następnej nocy wszystkie auta spotykają się na stacji benzynowej, by omówić psikusy Matera. Podczas rozmowy zauważają, że Mater ukrywa się za beczką. Przyjaciel Matera, Lightning, mówi: wiem, że chowasz się za beczką, ale Mater wyskakuje z góry, straszy go i śmieje się. Nagle pojawia się policjant i ostrzega Matera, by tego nie powtarzał, ale ten nie bierze go na poważnie. Policjant mówi poważnie, że gdy ktoś straszy jak duch, prawdziwe duchy czują się urażone i zaczynają dokuczać. Wszyscy słuchają uważnie, a Mater zaczyna drżeć ze strachu. Wszyscy szybko wracają do swoich domów. Gdy Mater wraca do domu, jego reflektor psuje się, bo się trzęsie. Nagle za nim pojawia się jasne światło i biega przerażony, myśląc, że to duch. Ale to lampa przywiązana przez przyjaciół. Więc napisz w komentarzu swój ulubiony samochód i subskrybuj, bo